Niedawno Justyna Kowalczyk w dosyć ostrych słowach skomentowała brak reprezentantek Polski na Mistrzostwach Świata Juniorek w Ałmatach. Napisała: panowie działacze, przyjmijcie moje gratulacje, tak zabijacie dyscyplinę. Jak pan odebrał jej reakcję?
Nie tyle reakcję, co wypowiedź, prawda?
Wypowiedź.
Tym razem ja lubię się wypowiadać na różne tematy, ale tym razem nie będę tego w ogóle komentował. Prawda jest taka, że nie mieliśmy, albo inaczej nie mamy w tym momencie zawodniczki do 20 roku życia, juniorki, która prezentowałaby odpowiedni poziom, żeby można było wysyłać ją na Mistrzostwa Świata. Nie na wycieczkę, tylko po prostu startować w zawodach, odnosić jakieś, już nie mówię sukcesy, ale żeby pokazać się tam z dobrej strony. Na Mistrzostwa Świata muszą jechać zawodnicy do tego już przygotowani i wtedy jadą jeszcze po naukę. Natomiast jak ktoś jest bardzo słaby i jedzie startować w zawodach, zamykając listę, to może się to nawet zakończyć odebraniem chęci do uprawiania tej dyscypliny sportu. No i taki jest główny powód, a nie chcę komentować tego w kontekście wypowiedzi Justyny, tylko daję odpowiedź, jak wygląda ta prawda.
Nie rozmawiał pan z Justyną Kowalczyk na ten temat?
Nie widzę potrzeby, żeby rozmawiać.
W tym sezonie Justynie Kowalczyk idzie gorzej niż w poprzednich sezonach, które były rewelacyjne w jej wykonaniu oczywiście. Czy spodziewa się pan, że zdoła przełamać się i osiągnąć sukces, powalczyć o medal na Mistrzostwach Świata Falun?
Ja myślę, że to nie jest sprawa przełamania, tylko takiej fizycznej, wytrzymałościowej słabości. Ona jest inaczej dysponowana fizycznie w startach. To widać, to wszyscy widzą, że tam z tą wytrzymałością coś nie tak było, bo ona nie wytrzymywała w wielu dystansach końcówek, prawda? Więc wydaje mi się, że decyzja słuszna trenera, żeby ją wycofać z tych Pucharów Świata pozostałych, żeby skoncentrować się na Mistrzostwach Świata, żeby spokojnie potrenować i to, co tam jest do poprawienia, poprawić. Trener Wieletelny jest tak doświadczony, a i Justyna ma już tytuł doktora i zna się na tych sprawach świetnie, że sobie z tym problemem poradzą i będzie dobrze do tych mistrzostw przygotowany. Dlatego uważam, że jej się jakiś medal jednak uda zdobyć, a jeżeli nas zaskoczy, to kto wie, czy nie podejmie znowu walki z Bjørgen i Johaug. Ja tego nie wykluczam.
Czy nie obawia się pan, że w momencie, kiedy Justyna Kowalczyk zakończy swoją karierę, to ten poziom zainteresowania biegami narciarskimi w Polsce od razu pójdzie mocno w dół?
Ja jestem pewny, że tak będzie. To nie, że się nie obawiam. Biegi zaczęły się oglądać, jak zaczęła wygrywać Justyna i stąd te dobre oglądalności, prawda, i zainteresowanie.
I różnica między skokami i biegami jest tylko taka, że po pierwsze w skokach można doprowadzić z szerokiej grupy, wyłonić zawodnika stosunkowo szybko. Między 16 a 18 rokiem życia pokazują się już te możliwości, już można zacząć jakieś sukcesy odnosić.
No właśnie, ci zawodnicy startują, biorą udział w Narodowym Programie Rozwoju Biegów Narciarskich, Bieg na Igrzyska. Jakie są szanse, że rzeczywiście ktoś z tych nastolatków na te igrzyska dobiegnie? W jakim stopniu Polski Związek Narciarski może im w tym ewentualnie pomóc?
No, nasze usytuowanie, czyli usytuowanie związku, to jest powoływanie kadr na poziomie tych kadr olimpijskich, seniorskich czy późno juniorskich, prawda? Natomiast żeby powołać kogoś, no, musi wychować klub sportowy na podstawie systemu sportu, który w Polsce funkcjonuje, czyli samorządy, klub sportowy, szkoły mistrzostwa sportowego, prawda, urzędy marszałkowskie. W biegach narciarskich jest tak, że mamy tych najlepszych raczej z rodzin ubogich stosunkowo i tam nie ma takiego sponsoringu rodziców, jaki się pojawia przy tenisie czy narciarstwie alpejskim, nie? Ale tak to mniej więcej działa, że my powołujemy tych, którzy się gdzieś tam wyłonią. Tylko że biegi narciarskie to jest konkurencja wytrzymałościowa i z natury wymaga dużo dłuższego czasu stosowania, bo jeżeli zaczęło się z 10-14-latkami, to w biegach to trzeba 15 lat, żeby dojść do 25 roku życia, gdzie zaczyna się dopiero optymalny okres dla biegacza, a po drodze między 18 a 25 rokiem życia są ogromne schody, bo jest to okres, w którym zawodnicy jeszcze nie osiągają sukcesów, nie mają wtedy zabezpieczenia stypendialnego, nie mają jeszcze sponsorów i mało kto nam przetrwa. W 19-20 roku życia nam zawodnicy uciekają do pracy, wyjeżdżają za granicę i tak dalej, i tak dalej. To nie jest takie sobie proste, że tutaj ktoś jest za to odpowiedzialny.
Jak pan jako prezes dużego związku sportowego, jako poważny człowiek podchodzi do sytuacji, w której od roku na temat pana życia prywatnego piszą tabloidy?
Normalnie,
To jest w jakiś sposób pana irytuje, czy jest panu obojętne?
ja też rozumiem sytuację, że ta sytuacja moja osobista może budzić jakieś kontrowersje, no ale też w ciągu tych ostatnich 2 lat dążyłem do uregulowania tych spraw osobistych i w tej chwili jestem po rozwodzie, w związku z tym no, to jest nic nowego chyba dla żadnego z tych europejskich społeczeństw.
Do 2018 roku będzie pan prezesem Polskiego Związku Narciarskiego. Ma pan jakieś inne plany zawodowe?
No, to moja druga kadencja w związku z ustawą o sporcie. Prezesi związków sportowych mogą pełnić tylko 2 kadencje. Nie wiem jeszcze, co będę robił. Mam jeszcze 3 lata do zakończenia tej kadencji i mam jeszcze możliwość spełniania się sportowego tutaj dalej, także jakoś tak jeszcze nie myślę, co potem.
Ale w ciągu tych 3 lat jest jeszcze sporo do zrobienia, także a ten związek nigdy nie był tak, że tak powiem, organizacyjnie i logistycznie mocny, jak jest teraz.
A myślał pan kiedyś o tym, żeby zacząć wkręcać się w struktury FIS?
Dość naturalne byłoby, żeby się tam pojawić, ale jakoś nie czuję ciągu, żeby tam wskakiwać. Ja jestem tam znaną już osobą, wieloletni udział w tych kongresach, prawda? My się tam z twarzy wszyscy znamy. No, natomiast no, te, powiedzmy, sukcesy w narciarstwie klasycznym polskich narciarzy zwróciły na nas uwagę. W związku z tym pewno byłaby taka możliwość, ale ja tym za bardzo nie jestem zainteresowany.